Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym filmie będę chciała troszeczkę pomóc Wam w takiej sytuacji, z którą być może się właśnie mierzycie. Co zrobić, kiedy jedna ze stron staje się nerwowa, zaczyna krzyczeć, domagać się, nazwijmy to, uwagi, domagać się rozmowy, a druga strona raczej się wycofuje. Co mam na myśli? To, że albo wychodzi do innego pokoju, albo przestaje mówić. No generalnie wydaje się, jakby nie była chętna na tą rozmowę. Spróbuję dzisiaj troszeczkę więcej o tym Wam powiedzieć i pomóc Wam jakby zająć się tą sytuacją, wiedzieć, jak się zachować i co tu w ogóle się dzieje i <laughs> dlaczego tak się dzieje. Mam nadzieję, że ten filmik będzie w tym dzisiaj pomocny. Pierwsza rzecz, która może trochę pomóc uporządkować to, co się dzieje, to na pewno w takiej sytuacji oboje jesteście w jakimś stresie, tak? No nie jest to sytuacja komfortowa. Jedno chce dążyć do rozmowy, robi się nerwowo, drugie raczej unika tej rozmowy. Po prostu jesteście w większych emocjach, w większym stresie. I tutaj automatycznie wychodzą pewne różnice między wami. Prawdopodobnie dochodzi do tego, że radzicie sobie zupełnie inaczej ze stresem, tak? Czyli jeżeli jedna strona dąży do rozmowy, to znaczy, że jest nakierowana na emocje, które mają sprawić, osobiste emocje, które mają sprawić, że ona sobie lepiej poradzi z tą sytuacją dzięki temu, że mówiąc potocznie się wygada. Czyli częściej panie mają taką potrzebę, żeby mówić, żeby to wszystko z siebie wyrzucić. No i właśnie to jest ten styl radzenia sobie, tak? Czyli potrzeba powiedzenia tego drugiej stronie, wyrzucenia tych trudnych emocji, taki właśnie nakierowany na osobiste emocje, osobiste przeżywanie. Ten drugi sposób reagowania, zdecydowanie częstszy, częściej stosowany przez panów, to jest styl unikający, tak? Czyli chodzi o to, żeby poradzić sobie z trudną sytuacją poprzez to, że staramy się jakby odwrócić uwagę, skupić na czymś innym, coś obejrzeć, z kimś się spotkać, co oczywiście przez pierwszą stronę, która jest nakierowana na rozmowę i emocje, jest po prostu odbierane jako brak współpracy, ignorowanie. No i jak tu pewnie czujecie, no tutaj jest bardzo cienka granica między tym, że mówimy o stylach, a mówimy o kłótni, tak? Bo zdecydowanie łatwiej nam przypisać sobie właśnie takie, powiedzmy, złe intencje, widząc, nie wiedząc o tym, że się różnimy. Więcej o stylach radzenia sobie opowiadam w osobnym filmiku, dlaczego ona płacze, a on wychodzi, dlatego zachęcam Was do tego, żeby wrócić sobie do niego, obejrzeć go w całości. Wtedy myślę, że zdecydowanie bardziej Wam się to rozjaśni. Idziemy dalej. Skoro już wiemy, że tak właściwie nie chodzi o robienie sobie na złość, tylko chodzi po prostu o pewną różnicę, to chodzi o to, żeby dać sobie przestrzeń na te różnice, które wychodzą w Waszej relacji. Jeżeli ona potrzebuje pewne rzeczy z siebie wyrzucić, o tym opowiedzieć, być wysłuchaną, to musisz jej na to pozwolić, tak? Musisz sprawić, że musisz być obecny, musisz jakby być zainteresowany tym, co ona ma ci do powiedzenia. Oczywiście ja w pewien sposób upraszczam, mówiąc, że chodzi tylko o panie. Jest różnie, tak? Ale z uwagi na to, że jest taka większa tendencja, więcej pan ma taką potrzebę, to myślę, że tutaj jakby pokazanie tego w ten sposób nie jest dużym błędem, jest pewnym uproszczeniem, ale myślę, że może pomóc Wam sobie te rzeczy poukładać. Myśląc o tym, że panowie jednak częściej radzą sobie w ten sposób, że starają się unikać tego problemu, starają się o nim nie myśleć, zmienić otoczenie, porozmawiać z kimś innym, włączyć telewizję, tak, co panie właśnie odbierają jako tą ignorancję. W związku z tym panie też muszą dać prawo panom, żeby mieć tą przestrzeń na ten moment oddechu, na ten moment, że tak powiem, uniknięcia tej konfrontacji, na to, że skoro one są nerwowe i jest im trudno sobie w tym momencie poradzić, no to panowie radzą sobie właśnie w taki sposób. Więc tak właściwie chodzi o danie sobie pewnej przestrzeni, tak? Skoro jedna strona potrzebuje coś z siebie wyrzucić, oczywiście to by było ważne, żeby to, nazwijmy to wyrzucanie z siebie, też było w pewnych ryzach pewnego szacunku, tak? Żebyśmy tutaj się nie ranili, czyli jakby jeżeli panie potrzebują się wygadać, tak, czy część panów się potrzebuje wygadać, to w porządku, niech to się dzieje, ale dzieje się w takim momencie, który będzie odpowiedni dla dwóch stron, czyli nie tu i teraz, tylko z uwagi na to, że ja potrzebuję się wygadać, więc proszę mnie tu wysłuchać, no to nie tędy droga, no bo druga strona ma inaczej, tak? Ona nie potrzebuje się teraz wygadać, ona potrzebuje teraz wyjść, potrzebuje odpocząć, potrzebuje ochłonąć. Więc jeżeli tak jest, no to szanse na porozumienie są małe, tak? No bo my się wygadamy wtedy, kiedy druga strona nie jest na to gotowa, nie jest zainteresowana. Ona może być gotowa za chwilę, ale nie jest gotowa tu i teraz. W związku z tym to danie sobie przestrzeni na to, że panowie, czyli to uproszczenie, tak? Powiedzmy, że panowie potrzebują ochłonąć, wyjść i jakby ochłonięci wrócić do rozmowy i danie tej przestrzeni i ustalenie mniej więcej, ile tego czasu jest potrzebne, sprawia, że potem jesteśmy oboje gotowi na to, żeby o tym porozmawiać. Panowie już z tym założeniem, że okej, nastawiam się, teraz będę słuchał żony czy partnerki, niech ona mówi, ma taką potrzebę, w porządku, ale jestem na to gotowy. A panie, że być może mąż, partner, kiedy do was przyjdzie, on nie będzie miał, że tak powiem, takiej możliwości, żeby wypowiedzieć i tak opisać to wszystko, jak wy to robicie. Chodzi trochę o takie uszanowanie tego, że panom może brakować tych słów, żeby to wszystko jakoś ogarnąć, opisać, dobrać odpowiednie słowa, tak jakby panie to chciały usłyszeć, ale za to mogą dać właśnie tą przestrzeń, tak? Właśnie do tego, żeby panie poczuły się wysłuchane, zrozumiane. Myślę, że to mogą dać panowie, właśnie tą przestrzeń, ale niekoniecznie to, że będą wiedzieli, co dokładnie powiedzieć, jak się odezwać, jaki komplement powiedzieć, żeby było bardziej miło. To nie zawsze się realizuje, tak? Czyli jakby chodzi trochę o oczekiwania, żeby je obniżyć i dostosować do tego, że jesteśmy inni. I właśnie w tym momencie, kiedy nie będziemy tworzyli takiej presji na to, że panie mają się zachować jak panowie, a panowie jak panie, no to jest po prostu niemożliwe. To są właśnie te oczekiwania, które sprawiają, że tworzy się między nami mur. Jeżeli tego się pozbędziemy i nie będzie tej presji, a będzie to poczucie, że no różnimy się, więc musimy dostosować tą naszą rozmowę do dwóch stron, jest szansa na to, że to będzie właśnie takie dobrowolne. Oczywiście mam na myśli to, że każdy będzie chętny, każdy będzie zaangażowany, będzie chciał przejąć pewną inicjatywę w tej rozmowie, jakoś się w nią włączyć. A myślę, że na tym nam zależy, tak? Zależy nam na tym, żeby nie być tą stroną, która ciągnie do tej rozmowy, która przekonuje, tylko która też jakby coś dostaje w tej rozmowie, tak? Może zastanawiacie się, dlaczego poszliśmy w takim kierunku rozmowy, ostatecznie tego, że no jednak macie wrócić i ze sobą porozmawiać, a nie w takim kierunku, że jakby unikamy, zostawiamy ten temat, jakby udajemy, że jest w porządku, emocje opadły, druga strona przestała krzyczeć albo przestała domagać się tej już rozmowy, no więc możemy przejść do porządku dziennego. Dążymy do rozmowy, dlatego że wyjaśnienie pewnych spraw na bieżąco jest dobre z punktu widzenia dobrych relacji, tak? Czyli to, że różnimy się stylami, nie sprawia, że ostatecznie nie mamy dążyć do rozmowy, bo rozmowa i powiedzenie tego, jak ja mam, jak ma druga strona i jakby podzielenie się tym ze sobą po to, żeby aktualizować, mówić na bieżąco, co nam leży na sercu, co nas boli, jest niezbędna do tego, żebyśmy za sobą nadążali, a ostatecznie żebyśmy budowali związki pełne zrozumienia. Więc nie mogę Was zachęcić do tego, żeby pójść za stylem unikającym również w relacji, tak? Czyli ostatecznie nie na tym się skupiamy, tylko skupiamy się na tym, żeby dobrze rozmawiać, ale musimy brać pod uwagę to, że mamy różne tendencje i ta tendencja może być taka, że wolimy unikać tej rozmowy, tak? Sama wiedza, że wolimy tego unikać, jest o tyle pomocna, że możemy po prostu się zorientować, ochłonąć, dostosować to do siebie, to tempo powrotu do rozmowy i po prostu odbyć tą rozmowę w dobrych dla nas warunkach. Jeżeli ten filmik był dla Was pomocny, to zachęcam Was do pozostania ze mną, obserwowania moich kanałów. Oczywiście możecie go posłać również dalej w świat. Ufam, że jeżeli był on pomocny dla Was i znaleźliście w nim wartość, to tą wartość również znajdą w nim inne osoby.